Giveaway, YouTube.
Daj streama.
Jakiego streama co ty bombisz?
No stream.
No masz, no jest na kanale, na YouTubie.
Masz streama już?
Tak, już jest.
Masz streama już?
Tak, już jest.
Fencer250.
Scenka 250.
Nie ma ciebie.
Jest już, na żywo musi wejść.
Nie ma. A jest, bez kitu,
Na żywo musi wejść.
Jest.
jest.
No mówię, że jest.
Jest! Dzień dobry wszystkim!
Ale trochę cicho.
No trochę ciszej, bo też będę musiał wymontować, a tego nie chcę robić.
Ale ja się nie drę, ja nigdy się nie drę.
Dobra, zaczynamy.
Ja też. No trochę.
Dobra, jeszcze zanim to, trzeba wysłać teścika. Oglądać amerykańskie teledyski.
Kakao. Kaka.
Wysyłamy teścika, wysyłamy teścika.
Nova leka isau.
Qué calor,
Kalu.
Keka.
qué en la discoteca, qué calor.
Dyskoteka, Gdzie ta?
Yeca, para la muñeca, por favor.
Dobra, to zarobię sobie.
Co to pisze tutaj?
Keka.
To jest jakieś hiszpańskie gówno, które Tipi robiło.
Palalowa leka.
Dobra, czekaj.
Co to jest mównij mnie Budin?
To jest budyń.
To jest tamten, co ten Piro coś tam?
Dobra, teraz piszcie, że jest live on. Bo ja nie mam dostępu do alertu.
Boże,
Live on! Live on!
Ale nie dryście, bo...
weźcie nie dodawajcie tego Pirowskiego, bo on jest botem, tak szczerze.
Live.
On pada po pierwszym, nie? No pewnie nie, Randy. Nikt cię nie zna.
Czekaj, teraz muszę wpierdzielić. Tak, tak, tak.
Chłop bił. Ej.
Ej, a można dawać linki w ogóle?
Jest. Tak, można. Znaczy, jeżeli reklamujesz się. Jest, ale tylko wtedy. Dobra, link działa. Whisky G. Ej, on jest po prostu lepszy, co nie? On jest po prostu lepszy.
Nie, on jest dobry, on jest po prostu dobry.
Ale kto?
Oj.
Autototem z Doomsdaya, że ci nic nie bije.
A,
To jest Doomsdayowski autototem, jakby coś.
Wiem, wiem. Bo nawet nie może mnie hitnąć.
No tak.
Fencer, bo ja jestem czwarty, a ty jesteś siódmy.
No i to z tego mnie nie obchodzisz te ranki. Ty, jest piękny serwer, mogę jedno lasy za free. G.
Taki złomusia.
O kurde, jakieś mam pandorki.
Nic nie przygotuj.
No co jest, kozaczek? Mam już 8 osób aż. Lajkujcie, a nie! Lajkować, bo jest 8 osób 3 lajki.
Czemu ty wyrzucasz pandorki?
No nie potrzebuję tego. Siema, Ryspała. Potem będzie, no takie jest nick na YouTubie.
O! O! Jaki?
Potem będzie Ryspała. Potem będzie live na TikToku. Też. Teraz jest na YouTubie, bo nie mam dostępów do alertów i niczego w sumie. Jest trochę XD. W teorii za 12 minut się kończy topka. W teorii. Gdzie wy jesteście?
Nie wiem, ja szukam ludzi po mapie. Boże, znów. Ja kompa resetuję, chłopaki, bo mi coś się baguje.
W teorii to
Dobra, zaraz wrócę, chłopaki.
Siema, siata. Dasz Ewę, lewa linia. Człowieku, ja już po wczoraj jeszcze nie mam Ewę prawie już.
Czekaj, możesz zrobić magentę, ja przyciągnę kogoś. Nie, no na magentę mi nie przyciągnęło, widzisz?
Maczeta, ty też żyjesz? Maczeta.
A czy ta poszedł kompas zresetować chyba.
Co musiał? A, kompa, dobra. MVP, baby.
Dobra, trzeba kogoś przyciągnąć.
W sumie nie ma dużo osób na serwie.
Może coś jest.
Albo dobra, zrobimy może... Nie no, tu chcemy czy na TikToku?
Nie, na YouTube jest lepiej trochę.
Nie, ogólnie na TikToku są największe zasięgi.
Bo wiesz. Chodź magenta, magenta, magenta.
Idę, idę. Lajkozę, no a 5 będę potrzebował. No ja nie mogę tak rozdawać Ewę, bratku.
Tak.
Jestem.
Zabiłem.
Kto jest? Kto jest już?
Zabiłeś go ty.
Mam go, mam go, mam go, na kozie go mam. A nie wyjest tego, jestem w boksie.
Zabiłem. Aj.
Jesteście?
No, zabijamy.
Magenta.
Tak, numer 1, aha, aha. Kariera to gra bez schodów.
No, czemu? Bo wszyscy biorą na kogo? To znaczy...
Jak ty masz na YouTubie?
Fencer 200...
Fencer.
Nie, Fencer 250 chyba.
Dobra, jestem. Fencer 250, no tak, no. Jestem F7, F7, 7, 6, 7, 7, 11, 4, 7, 11, 11.
Albo wiesz co, ej, może lepiej na TikToku zrób, bo będzie więcej osób jakby.
No możemy zrobić na TikToku.
No, bo będzie więcej osób.
Dobra, to robię na TikToku.